Cześć kochani, tu Droga Duszy. Robimy sobie czytanie dla Waszego znaku zodiaku, dla lwów na grudzień. Czytanie oczywiście jest ogólne, więc bierzcie, jak z Wami rezonuje. Wiecie, nie projektujemy się, nie jakby zamykamy w jakiejś przestrzeni, bo to jest przestrzeń <laughs> właśnie poszerzania. Więc nawet jeżeli chodzi o to, żebyście nie blokowali się, nie nastawiali, nie zamykali tylko w tym, co tu jest powiedziane, bo sensem tego kanału jest poszerzanie i patrzenie poza jakieś ramy, więc tak samo tutaj nie ma co tworzyć Wam jakichś zam, zam, <laughs> ram, blokad, zamkniętych schematów. Jak najbardziej uciekać od tego. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, subskrypcje, za komentarze, za to, że wspieracie kanał i dla tych, którzy chcą wspierać kanał, a jeszcze nie wiedzą jak, to można to zrobić poprzez link do Buy Coffee, który jest w opisie filmu i tam kliknąć kawkę lub też poprzez przycisk wspieraj i w ramach tego robię raz w tygodniu już teraz takie czytania dodatkowe poszerzone do tego, co jest na kanale. I zapraszam na Klub Gorącej Herbaty, drugi kanał, który założyłam dla kobiet. Tak, babskie tematy tam będą poruszane, już są. Już są czytania, niedługo będą, też będę wrzucała czytania na, na grudzień. Także powoli, powoli jakoś to się rozkręca. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, piszcie do mnie na maila duszydroga małpa gmail kropka com. On wyskakuje, wyskakuje na końcu filmu, jest w opisie każdego filmiku. I jeżeli e, chcielibyście zamówić czytania roczne, tak, to, to już lista jest otwarta. E, no dlatego właśnie już, bo się zbliża koniec, a później to jest wszystko naraz. No i nie wiadomo, w co ręce włożyć. Dobrze. Czas jest płynny, role sobie zamieniajcie, tak? Nic nie na siłę nie przypisujcie do, do, do siebie, tylko to, co może w waszym życiu zaistnieć, bierzcie. Dobra. Moi drodzy, zawsze wystarczy. Jeżeli uważacie, że czegoś jest mało i że musicie się spieszyć z czymś, to nie, tu jest, zawsze wystarczy. Życie jest wielką tajemnicą, nigdy nie wiesz, co ciebie, co ciebie spotka, więc korzystaj z tego, co, co jest, co masz i wiedz, że jest tego więcej, tyle tylko, że jeszcze tego nie dostrzegasz, nie widzisz, albo jeżeli jest czegoś za mało, idziesz nie tą ścieżką. Także takie tło, pierwsze co mi przyszło, więc od razu przekazuję. Wiecie, tło nie musi łączyć z resztą czytania, ale często bywa tak, że właśnie się łączy. No to lecimy. Co za wami, lwy? Co za wami w grudniu? Co za wami? Co za wami w grudniu? Co za wami?
Królowa kielichów. Proces uzdrawiania. Już miałam podobnie w którymś znaku zodiaku. Też tylko, że był chyba król kielichów. Nie powiem Wam, w którym znaku. Mm, a pamiętajcie, żeby sprawdzać sobie ascendenty też. Kurczę, zawsze zapomnę o tym powiedzieć, a to jest bardzo istotne. Nie tylko ascendent, księżyc, gdzie macie, w różnych znakach zodiaku, tak? Jeżeli wiecie, oczywiście, jeżeli nie, możecie sobie to posprawdzać. W internecie są różne kalkulatory, bo to tworzy pełnię, tak? To daje nam całokształt. Rycerz mieczy, walka o coś albo walka z kimś, kto może działał bezkompromisowo, chyba że Wy w ten sposób działaliście, kłótnia, konflikt, ale jest tutaj uzdrowienie, może być właśnie kwestia też matki, tak? Niemniej jednak jest tutaj uzdrawiane coś, być może też jakieś przeprosiny, może przebłaganie, tak jak na tej karcie, tak? Ale jest tu też jakaś mądrość, przychodzi mądrość z zewnątrz, może już tu jest właśnie uzyskanie tej wiedzy, mądrości, otulenia siebie, uzdrowienie jakiejś relacji, sytuacji z kimś, jeżeli była napięta, jeżeli była konfliktowa. A w, w grudniu w takim razie, jak wyglądacie w, w grudniu lwy? W grudniu. Uuu, bardzo mądrze, więc jest tu jakaś mądrość, którą być może sczytywaliście z góry. Może y, zaczytywaliście się w czymś, książki, inspiracje jakieś, ale jest tu pewna mądrość, która przychodzi, która daje rozwiązania, czy to w relacjach, związkach, a, a może to być też tak, że jesteście przewodnikiem dusz dla innych. Musiałam to powiedzieć, nie wiem dlaczego, ale może jesteście po prostu przewodnikiem dla innych. Um, Macie jakąś wiedzę, jesteście tą inspiracją, macie tę moc, charyzmę jakąś, którą możecie jakby przyciągnąć do siebie ludzi i być drogowskazem, ta siła, ta energia, taka pewność, stanowczość, ale to może dotyczyć właśnie też relacji, więc też taka mądrość w relacji, może mądrość w postępowaniu, może tu właśnie będziecie uleczać jakąś relację, że macie rozwiązania, po prostu przychodzi, jeżeli nie było do tej pory rozwiązań i nie widzicie wyjścia w tej, z tej sytuacji, to tu się pojawia coś takiego. Paź kielichów mówi o poszukiwaniach, o spotkaniach, o... Papież mówi też o małżeństwach, tak? Karta byka. Jak najbardziej. Szczerość tu w tej karcie czuję, tak? Bo nie każda karta papieża, słuchajcie, tak wygląda, taka jest. Ja nie lubię zazwyczaj karty papieża, <laughs> bo jest taka dwulicowa.
Przynajmniej często jest tak przedstawiany. Natomiast tu, w tej talii jest ta mądrość, jest ta wiedza, jest bogactwo oczywiście, ale to mówi o takiej obfitości, przynajmniej dla mnie. I kształceniu, wiedzy, nauce, doświadczeniu życiowym. No dobrze, jest dlatego paź kielichów prowadzenie, tak? Być może właśnie młodszych osób albo dzieci, jeżeli chodzi o dzieci, wskazówki jakieś mądre. Karta ojca też, opiekuna. Um, ale to jest też poszukiwanie dobrych właśnie rozwiązań w taki pokojowy sposób, już nie poprzez konflikt, tu jest uzdrowienie przez tą królową kielichów, która jest matką, która jest czuła, troskliwa, jest lekarzem, jest terapeutą, jest uleczeniem serca. Jest tutaj być może wejście w taką większą łagodność um, i większą obfitość przez to. Dobrze, dołóżmy sobie w takim razie Królowa kielichów. Królowa kielichów, o czym nam mówi? Królowa kielichów. Królowa kielichów. I znów, zobaczcie, mamy pazia mieczy, więc z pazia mieczy do pazia kielichów jest przejście. Z tej takiej, to jest obserwacja, zbieram doświadczenie, uczę się, um, komunikuję, ale być może zmiana komunikacji tu jest. Właśnie z słowa i głowy takiego, albo takich pyskówek i ciętych ripost, na bardziej czułe, troskliwe właśnie postawienie na szczerość, nie na taką tajną obserwację, ale właśnie na taką szczerość. Może była komunikacja, może była rozmowa z kimś, kto dał wskazówki. Prawda jakaś wychodzi, no być może ujawniła się tu. Poprzez obserwację mogło się też coś uleczyć, tak? Bo to mogło się w Was zadziać, tak? Wewnątrz, wzbogacenie w jakiś sposób. Może zrozumienie, że jestem wartościowa, wartościowy, jestem wystarczający, jest być może taka przemiana wewnętrzna. Papież, o czym nam mówi papież? Papież być może przekazuje właśnie jakieś informacje. Mogą być właśnie informacje takie mądre, wskazówki życiowe. Papież. Wyjście z takiego trwania i blokowania się na wiedzę, chcę powiedzieć, z myślokształtów, bo być może papież jest też tradycją takim, wiecie, on czasem bywa taki anachroniczny, taki gdzieś trzymający się głęboko w przeszłości, a rzeczywistość jest zupełnie inna, więc w tym papieżu akurat widzę kogoś, kto być może długo się nie poddawał, ale zmienił sposób myślenia, tak? Zaczerpnął nowej wiedzy, mądrej, jakby być może badań naukowych, nowej wiedzy medycznej, no czegokolwiek takiego, co jest mądre, co zmienia spojrzenie, punkt widzenia, tak? <clears throat> I już nie musi jakby trwać przy jakichś zamkniętych kwestiach takich. Być może spojrzenie na relacje też to, to może być u Was takie bardzo takie zamknięte. Niemniej jednak no tu przychodzą jakieś rozwiązania, które długo być może ktoś obstawał przy, przy swoim, a jednak te informacje przyszły i no a co mi tam, spróbuję, tak? No i wychodzi dobrze, i wychodzi dobrze, jest gwiazda, jestem na swojej ścieżce, nowe, widzicie? Nowe informacje, nowe wiadomości, nowe spojrzenie, wiara, nadzieja, miłość z ufnością, że góra prowadzi, tak? Że da, dostaje szansę jakąś, słuchajcie, łyczek herbaty. Hmm. Trochę porządku i lecimy sobie dalej. Na czym będziecie się skupiać w grudniu? Na czym będziecie się skupiać w grudniu? Na pracy wewnętrznej, na swoim być może wnętrzu, trochę tak z boku, ale jest tutaj prowadzenie, to, tylko to jest taka, to znaczy Wy możecie być tym prowadzeniem, ale Eremita mówi o tym, że skupiam się na tym, co mam w środku, już nie na tej powłoce zewnętrznej. No papież też nie powinien, tak? Niemniej jednak tu nie chodzi o to, żeby chodził brudny i obdarty, tylko pracował ze sobą i z tymi przekazami, tak? I Eremita mówi o tym, że ja właśnie pracuję nad sobą, że nie chcę tych, być może uciech jakichś, być może atrakcji, być może właśnie czegoś, co chce być tutaj nachalne przy mnie i chce mnie gdzieś oderwać od tych myśli, od, od mojej introspekcji, mojego wnętrza. Ja potrzebuję tu pobyć z sobą, potrzebuję popra- popracować, przeanalizować, poprzyglądać się. Mamy znów Pazia Mieczy, który mówi o komunikacji, o rozmowie. Być może, no ja tu czuję młodych ludzi, tak? Być może prowadzicie jakichś młodych ludzi. Macie dzieci, nie wiem, uczycie w szkole. Um, może być właśnie taka komunikacja, ale też rozpatrujecie być może swoją młodość, wcześniejsze lata, lata dzieciństwa. Przyglądacie się tam, obserwujecie może właśnie ojcu, czy jakiejś figurze męskiej, jakiego, jakiemuś wzorcowi, czy czasem nie replikuję tego, czyli jakby e, nie powtarzam, tak? Nie, nie przepisuję tych samych schematów, e, nie kopiuję tego, tak? No dobra, dokład, dokładamy od razu. Eremita. Eremita. I co tu się... Miłość, zmiana jakby... Uuu, wow, słuchajcie. Trzy wypadły. No dobra. I miłość, znów dwa kielichy.
I bardzo spojrzenie z taką być może miłością do siebie, dużo emocji może w tym być, w tym rozpatrywaniu jakichś schematów, wzorców, być może domu, w którym dla niektórych nie było tej miłości i dlaczego, dlatego coś we mnie się takiego tworzyło, co było właśnie jakimś wzorcem z przeszłości. Natomiast poprzez właśnie taką pracę ze sobą ja to mogę uleczyć. Widzę tu pewne przeszkody, ja to, to, to jest taka praca wewnętrzna. Niemniej jednak one nie są jakby nie do pokonania. Tu jest jakiś niezależny sposób myślenia. Jakby nikt mi tego nie narzuca. Ja dostaję takie przekazy, moja podświadomość się ze mną komunikuje. Rozumiem, na czym rzecz polega. Jeżeli są jakieś problemy, to ja chcę, takie życiowe, typowo stricte tutaj ziemskie, widzę przeszkody w realizacji moich planów, czy to wyjazdu, czy ruchu, zmiany miejsca, nad czym będziecie się skupiać, ale tu w sobie, tak, w sobie się zastanawiacie, co z tym fantem zrobić, jak to zmienić. Niektórzy, no dwa kielichy mówi o miłości, tak, ta karta jest, dotyczy miłości, więc być może z tym papieżem, karta związku i małżeństwa, jeżeli się opieraliście temu, no to tu będzie się skupi- będzie skupianie się nad tym, na, nad uczuciami, czy to, co ja czuję, jest prawdziwe, czy to, to mi się tylko wydaje, lub też właśnie naprawie relacji, naprawie związku. Tam, gdzie była ostatnio dłuższy czas blokada i jakby bez kija nie podchodź, to tu mogą być taki, taki, może być taki czas właśnie uleczania, zastanowienia się nad tą kwestią, obserwacji siebie nawzajem. Chcę powiedzieć też sprawdzania wierności dla niektórych. Czy ta, czy, czy ta miłość jest prawdziwa, też takie coś. No to potencjał w takim razie. Potencjał grudnia dla Was. Potencjał grudnia. Trzy buławy. Żeby z tych dwóch buław, gdzie widzieliśmy prze, przeszkody, widzieliście, wyjść e, inną drogą, chcę powiedzieć. Może jakiś fortel, nowy początek, zacząć od zera, z małym bagażem e, i jest tu jakaś wierność czemuś, komuś. Może wierny przyjaciel pomaga lub jednak partner, partnerka okazuje się tym wiernym przyjacielem. Także może były jakieś problemy, kłopoty z kimś, trudny czas, a po czasie okazuje się, że można było to wszystko, no trzeba było coś przeżyć, czasami trzeba bez soli zjeść, tak? Ale to jest dla tych, którzy Racjonalizm, głowa się pokazuje. Król i królowa mieczy. No, być może dwie osoby podchodzą do czegoś mm, racjonalnie, tak? Na chłodno. Być może było dużo emocji związanych z jakąś sytuacją i trzeba było czasu, żeby to wszystko ochłon-, żeby, żeby ten kurz opadł, żeby ochłonąć, tak? I jest tu nowa możliwość zupełnie od innej strony, bo mm, tu mamy trzy buławy i na tych trzech buławach, słuchajcie, mamy taką latarnię, która nie świeci. Nie? Latarnia generalnie jest po to, żeby ostrzegać rybaków, żeby statki nie wpłynęły na mieliznę. A tu się ta latarnia nie świeci. Być może coś było zepsute, był jakiś problem i mm, latarnik y, daje sygnały mm, nieco niżej, ale daje te sygnały ostrzegawcze, więc są, jest inne rozwiązanie, tak? W inny sposób. Pozostawiam tę jakąś metodę, czy ten sposób działania, robię cokolwiek innego, by to uratować lub kogoś uratować, jakąś sytuację, żeby właśnie nie wpaść ponownie na, na tą mieliznę. A jest tutaj inne rozwiązanie. Może tak, inne rozwiązanie. To jest też taka kwestia, oczekuję na dobry moment, że ktoś mnie stąd zabierze, tak? Ktoś mnie z tego wyciągnie. Jest tutaj jak najbardziej chęć i możliwość i kreatywno, kreatywność, kreatywne pomysły. Trzy buławy. Trzy buławy. Trzy buławy. No i trzy buławy, jak nic. Zobaczcie, gotowość do rozwiązania tej sytuacji w inny sposób. I być może odejścia od tego, co nie służy, być może od takich emocjonalnych, zbyt emocjonalne podejście do czegoś, tak? Być może konflikt, który polega na tym, że nie patrzymy tutaj logicznie, a mamy tu nowy początek i królową mieczy, i króla mieczy, i dziesiątkę mieczy, <laughs> i osiem kielichów, słuchajcie, więc już nie muszę ponownie tego pokazywać, tak? Który mówi o końcu jakiejś sytuacji między królową mieczy i królem mieczy, gdzie było to wbijanie być może szpil każdy w każdego i, i każdy, nikt nie pozostawał sobie dłużny, bo to trafił swój na swego, więc a tu jest nowy początek, że można odejść od tych jakichś emocji, które działały, mimo że król i królowa mieczy, no ale emocje jakieś były. I może zła ocena sytuacji, słuchajcie, no emocje często są złym um, doradcą, tak? Tu być może długi czas był takich walk z kimś, bo to nie musi być w relacji, tak? No, w relacji, my jesteśmy w różnych relacjach, tak? Ale w związku może tak. <clears throat> Niemniej jednak jest tu być może gotowość z dwóch stron do wyjścia, do pójścia na kompromis, do pojednania. Mamy te dwa kielichy w tle były. No, to zobaczmy sobie, jakie zagrożenia się pokazują. Zagrożenia grudnia, zagrożenia grudnia.
Zagrożenia grudnia. Dziewiątka pentakli. I to jest tak, że zostaniemy w strefie swojego komfortu, żeby... No i to jest właśnie to. Jedno stoi, drugie stoi, czeka na dobrą okazję. Czegokolwiek ta sytuacja może dotyczyć. Zbyt duża niezależność i tu mamy znów króla mieczy, królową mieczy, którzy każdy chce być niezależny, każdy chce mieć swoje zdanie i jakby nikt nie chce pójść na kompromis. Dziesiątka buław. Odpowiedzialność, być może każdy ciągnie, niesie na swoich barkach jakąś odpowiedzialność. Każdy tu, dwa, ja, ja czuję w niektórych przypadkach dwa silne charaktery po prostu. <clears throat> Które, no okej, idziemy na kompromis, być może jest tu szansa na pojednanie. Zagrożeniem jest to, że jeżeli każdy wejdzie w taką zbytnią niezależność, tak, trudność polega na tym, żeby obydwie osoby potrafiły z czegoś na przykład zrezygnować. Dziewiątka pentakli. Żeby wyjść ze swojej strefy komfortu. Dziewiątka pentakli. Lub też tak, nikt nie chce wziąć na siebie tej odpowiedzialności, cesarzowa. A tu być może i teraz znów może ktoś się właśnie obawia, że jeżeli ponownie przyjmie na siebie tę odpowiedzialność jakąś, to znów to wszystko spadnie tylko na tą osobę. Dziewiątka pentakli. Ale finansowa to może być, że ktoś zostanie oszukany, że dostanie ten nóż w plecy, tak, że ponownie nic z tego nie wyjdzie. No, jest tysiąc takich myśli, że ktoś jest oszustem, znaczy może no, tu dochodzi do pojednania, ale to gdzieś z tyłu głowy cały czas może tkwić, tak? Że ktoś mnie wykorzysta, że ktoś mnie naciągnie na pieniądze, że ja będę tylko pakować, pakować w, w relację, w związek, a znów wyjdzie tak samo. No i tu, tu mogą być takie rozważania wewnątrz siebie. Sprawiedliwość. Czy to jest aby na pewno prawda? Tak? Tu mo- mo- mogą takie myśli przychodzić, czy to jest prawdziwe, czy tam nie ma drugiego dna i trzeciego. Takie saboto- sabotowanie siebie w swojej strefie komfortu. I tu mi jest najgorzej, jak właśnie tu, bo to jest zagrożenie, tak? Jeżeli zostaniecie w tej strefie. Bo to jest właśnie taki autosabotaż. No dobrze. Wynik. Wynik na grudzień. Jaki mamy wynik?
Paź kielichów, pokonanie trudności, siedem buław, mam asy w rękawie, mam tę siłę, idę w dobrym kierunku, że mimo wszystko e, szczerość, prawda, miłość, ponowna próba, jakby to przeważy. Co tu jeszcze? Bo tu jest jakaś szczerość, tak? Chęć spotkania, chęć porozmawiania, chęć bycia czułym, troskliwym, mm, wspierającym, że ktoś ma tu dużo jeszcze zasobów, jakby, że to, to coś nie zostało wyczerpane. Paź kielichów, paź kielichów, o czym nam mówi? Tak, czas, tylko trzeba wszystko ze spokojem, z czasem, tu coś obrodzi, tak. E, może też e, mogą tu wpływać dzieci, inne młodsze osoby, e, może właśnie troska o te młodsze osoby. E, piątka buław, zawalczenie o to może być taka też, e, z drugiej strony może być taka rywalizacja między dwoma osobami, która, e, może to jest takie, ja to widzę tak śmiesznie, ale to może, słuchajcie, w różny sposób Wam się objawiać. E, kto będzie jakby w czymś lepszy i to w jakiś sposób może Was zetknąć ze sobą, kimkolwiek jest ta druga osoba czy sytuacja. Jeżeli była taka szczera rywalizacja, nie konflikt, no, konflikt mógł, mógł być wcześniej, ale to mogło się przerodzić w jakąś taką zabawną rywalizację, tak? I to może spowodować właśnie ponowne nawiązanie kontaktu, jakkolwiek to brzmi. Ok. Zobaczmy sobie, co tu jeszcze. Kwestia tylko czasu, chcę powiedzieć, bo tak to jest na tej zasadzie, kto ile włożył, tyle będzie zbierał. Czyli jeżeli tu mówimy o relacji, to tyle, ile było wcześniej, dużo na początku, być może włożone w tą relację, czy to wspólne przeżycia, czy to wspólne podróże, czy to zaangażowanie w coś, dom, praca, czy to może to dotyczyć pracy, tak? To tyle będzie zebrane, to znaczy, że bo, bo tu coś nie umarło, tak? Coś tu jest jeszcze do, do wskrzeszenia, jakby um, jest z czym pracować i, i na czym budować.
Chcę powiedzieć, ta inwestycja się opłaci, ale nie w taki czysto materialny sposób, tylko że u niektórych coś z tego wyjdzie, tak? Z tych prób i, i, i tego, ile włożyliście to w coś kiedyś, może lata temu na początku. Wymiana darów, prezentów, może jakieś małe uprzejmości. I to są te składowe czegoś, tak? To będzie miało wpływ po kolei, po trochu, poma- pomału jakby budowanie od nowa czegoś, tym razem na stabilnych warunkach i są kochające się serca, lojalne, miłość, jest wsparcie, że mimo wszystko coś tam jest, głęboka wiedza. I tu mamy tego papieża. Coś tam jest, przychodzą takie impulsy, przesłania, że tu nie wszystko umarło, tak? Że tu można, może byliśmy jakby wtedy niegotowi. Co tu mamy? Zrównoważ pracę i życie rodzinne, otwórz serce na miłość. I co jeszcze? E, wróć na łono natury, moi drodzy. Może jakiś wyjazd, podróż wspólna. Pij więcej wody, nawadniajcie się, bo to jest bardzo istotne. Nie tylko wody, ale w ogóle płynów, tak? Aczkolwiek tu jest pij więcej wody. Co tu jeszcze? Na podsumowanie. Zaraz będziemy czytać. Moje ulubione ziółka. Oczyszczenie, więc ja, słuchajcie, i uzdrowienie. Zobaczcie, to jest to uzdrowienie i oczyszczenie, może jakieś, chciałam powiedzieć zatrutej, ale takiej atmosfery trudnej, ciężkiej. No jest tutaj jakieś uzdrowienie, być może po długim, długim czasie. I mamy trzydzieści jeden. Oczyszczenie łopian. Um, słuchajcie, a, a odnośnie łopianu, bardzo lubię łopian. E, to jest taka roślina ruderalna, słuchajcie. Um, I od razu mi się z taką wsią kojarzy, tak? Gdzie, ona często przy rowach, gdzieś tam, e, przy właśnie takich e, pozostałościach zabudowań starych e, i to tak, wiecie, tak mi się uroczo kojarzy, kojarzy tak, no sympatycznie, bardzo lubię. No dobra, więc sympatycznie, może, może tu być właśnie taki powrót do, do przyszłości, wiecie, ja to, to tak do takich wyjazdów gdzieś tam, do rodziny, na wieś, e, za dzieciaka. I tu może być taki powrót sentymentalny do czegoś, że jednak coś tam was łączy, coś was ciągnie do kogoś, tak? Czy do sytuacji, czy do jakiejś przestrzeni, czy to może być przyjaciel, przyjaciółka. To jest takie nie wszystko stracone.
Ok, nadszedł czas, aby uwolnić to, co nie jest już potrzebne i zachęcić to, co ma pojawić się w jego miejsce. W tej sytuacji rozczarowanie jest wskazane i może okazać się, że łatwiej będzie Ci poczuć większą potrzebę odejścia od sytuacji zamiast walczyć o zmianę, ale działanie może nadal pomóc odnieść Ci sukces. Może zostać złożona Ci oferta. Zaleca się zasięgnięcie dodatkowych informacji i przeprowadzenie dalszych badań przed jej przyjęciem. Powoli pojawią się nowe możliwości, więc nie ma potrzeby korzystania z pierwszej oferty. Jeśli nie jesteś całkowicie pewien, to czas kontemplacji. I Wy tu macie kontemplację, nowe wiadomości, nowe podejście do sprawy. Odejdź od czegoś, co właśnie już taki schemat nie pasował. I w ten sposób byście, jeżeli chcecie ratować jakąś sytuację, nie uratowali tej sytuacji. To jest inne podejście. Miłość, uzdrawianie, ochrona, tarcza negatywności, to znaczy przed negatywnością, lew, strzelec i ogień. Tak wygląda sytuacja dla lwów na grudzień. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami i trzymam za was, za Was kciuki, żeby Wam się e, powiodło. Buziaki, pa pa!